G29 wlatuje unboxing całego zestawu. Zobaczcie, kierownica, która ma tyle lat, rewelacyjnie się spisuje. Wszystko wykonane idealnie, tak jak być powinno. Będziemy tworzyć sim racing z całego właśnie zestawu. Skrzynia biegów idealnie dopasowana do ręki. Dodatkowo będziemy tutaj mieli gaz, hamulec oraz sprzęgło dostosowane do potrzeb najlżejszego zawodnika wagi ciężkiej. Idealnie rozwiązanie. No i to, co ziomeczki lubią najbardziej, czyli ręczny. Ręczny będziemy mocować nie wiem jakim sposobem, ale jakimś nam się uda go zamocować do sim racingu. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie się prezentuje. I będziemy to wszystko musieli złożyć. Złożyć w kokpit od Speed 6.0. Będziemy to wszystko mocować razem z ekranem 55 cali. Zobaczcie, ile czeka na składania. Chcecie obejrzeć więcej, obserwujcie, dajcie łapki w górę. I do usłyszenia, moi drodzy. Obserwacje. Dzięki.